Stowarzyszenie postanowiło organizować pieniądze na modernizację małego boszkowskiego dworca już dwa lata temu. Od tego czasu obiekt odświeżono, a członkowie stowarzyszenia są jego najemcami. Mimo to P K P nie poinformowało ich oficjalnie o tym, że dworzec trafił na listę lokalizacji kolejowych przeznaczonych do sprzedaży. Taką listę upubliczniono w marcu. Transakcję zaplanowano za niewiele ponad dwa tygodnie. Przedstawiciele Boszkowskiego Stowarzyszenia nie kryją rozgoryczenia, bo sami na wykup dworca nie mają pieniędzy.
Właściciel dzięki nam zyskał coś, co ma teraz jako wymiar chociażby taki, że można na to spojrzeć, że tak powiem, bez przymykania oka. No i nagle okazało się, że jest przetarg w formie takiej otwartej, czterdzieści pięć tysięcy cena netto wyjściowa, tyle sobie zażyczyło P K P. Przetarg jest trzeciego czerwca w Poznaniu.
A ile pieniędzy wy włożyliście w remont?
Około trzydziestu do trzydziestu pięciu, tak, tak mniej więcej na tyle szacujemy. To nie są kwoty, że tak powiem, z kapelusza, tylko poparte naszymi obliczeniami.
Byłaby szansa na to, żebyście wy wykupili ten dworzec?
Gdyby wcześniej nam ktoś proponował i gdyby wcześniej chociażby były takie ustalenia perspektywiczne, że załóżmy chcemy sprzedać jakąś kwotę, chociażby podano, moglibyśmy rozmawiać. Ta kwota troszeczkę wyskoczyła tak w nieoczekiwanym dość momencie. No, ciężko zebrać w krótkim czasie i stanąć do przetargu, tym bardziej, że nie wiemy, może stanie ktoś, kto załóżmy wyda, będzie chciał wydać nas załóżmy i kupi za większą kwotę.
Dworzec w Boszkowie sam w sobie nie stanowi specjalnego magnesu dla biznesu. Sami pasażerowie nie są też nim szczególnie zachwyceni.
No, są w gorszym stanie niektóre, na przykład tak w kierunku Wolsztyna, także on jeszcze nie wygląda źle.
Poza dworcem w Boszkowie kolej chce w tej samej serii przetargów wystawić pod młotek w sumie blisko pięćdziesiąt innych stacji kolejowych, między innymi w Wolsztynie i Nowych Skalmierzycach. Jako powód oddział gospodarowania nieruchomościami P K P w Poznaniu podaje maksymalizację zysków. Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.